Idziemy z kolędą, wszyscy się zbierajcie i Bożą dziecinę z nami wychwalajcie. Niech was błogosławi, łaskami obdarzy. Hej, kolęda, kolęda. Niech was błogosławi, łaskami obdarzy. Hej, kolęda, kolęda. Dzieciąteczku w żłobie przynosimy dary, śpiewy i muzykę naszych serc ofiary. Maryja z Józefem darzą nas uśmiechem. Hej, kolęda, kolęda. Maryja z Józefem darzą nas uśmiechem. Hej, kolęda, kolęda.
Witajcie, gospodarze! Przyszliśmy tu po kolędzie. Niech wam smutno nie będzie. A czy będzie, czy nie będzie, kolędować się tu będzie.
Dnia jednego o północy, gdym zasnął z wielkiej niemocy, nie wiem, czy na jawie, czy mi się śniło, że wedle mej budy słońce świeciło. Nie wiem, czy na jawie, czy mi się śniło, że wedle mej budy słońce świeciło. Sam się czem prędzej porwałem i na drugich zawołałem, na Kubę, na Maćka i na Kaźmierza, by wstali czem prędzej mówić pacierza. Na Kubę, na Maćka i na Kaźmierza, by wstali czem prędzej mówić pacierza.
My, kolędnicy z Nowego Wiśnicza, do wos przychodzimy. Wesoło śpiwōmy, życzynia składamy i o narodzeniu Jezusa wam przypominamy.
Hej nam, hej, hej nam, hej, wszystek świat dzisia wesoły, wszystek świat dzisia wesoły, ujrzawszy z nieba anioły. Hej nam, hej, hej nam, hej, Dzieciątko się narodziło, Dzieciątko się narodziło, niebo ludziom otworzyło. Hej nam, hej, hej nam, hej, Panna idzie ozdobiona, Panna idzie ozdobiona, słońcem z gwiazdy ustrojona. Hej nam, hej, hej nam, hej, wszyscy się przed nią kłaniają, wszyscy się przed nią kłaniają, z małym Dzieciątkiem witają.
Przyszliśmy tu do wos z kolędowaniem, serdecznym życzeniem i piknym śpiewaniem. Niech z wos kożdy w roku nowym będzie wesół, będzie zdrowym. Tego my wam dzisiej syczka życzymy.
A wczora z wieczora, a wczora z wieczora Z niebieskiego dwora, z niebieskiego dwora. Przyszła nam nowina, przyszła nam nowina, Panna rodzi syna, Panna rodzi syna. Boga prawdziwego, Boga prawdziwego, nieogarnionego, nieogarnionego. Za wyrokiem boskim, za wyrokiem boskim, Betlejem żydowskim, Betlejem żydowskim. Pastuszkowie mali, pastuszkowie mali, w polu w ten czas spali, w polu w ten czas spali. Gdy anioł z północy, gdy anioł z północy światłość z nieba toczył, światłość z nieba toczył.
Pan Jezus się narodził, aby nas z grzechów oswobodził, a Jego narodzenie to być strasznie wielkie wydarzenie. A było z tym tak.
Z raju pięknego miasta wygnana jest niewiasta, dla jabłka skoszonego, przez węża podanego. Wędrujże, Ewo, z raju, już cię tu dobrze znają. Fora, Adamie, fora, z tak rozkosznego dwora. Już się dziś wypełniają proroctwa i ustają Dawida z Izajaszem i Panna z Mesjaszem. Z betlejemskiej stolicy ucieka na oślicy, chcąc nas pojednać z Bogiem w takim upadku srogim.
Na szczęście, na zdrowie, na to Boże Narodzenie, coby sie wōm darzyło wszyjsko boskie stworzenie, w kōmorze, w ôborze, wszyndzie dobrze.
Coby sie wam darzyła pszenicka jak groch, pszenicka jak rękawicka, grosek jak nosek.
Coby sie wam darzyły kury cubate, gęsi siodłate, cobyście mieli telo wołkōw, kielo w dachu kołkōw, telo cieliczek, kielo w lesie jedliczek, telo owieczek, kielo mak mŏ zioreczek, telo krōw, kielo w sąsieku plōw.
Coby wam sie darzyły konie z biołymi nogami, cobyście ôrali sztyryma pługami. Jak niy sztyryma, to trzoma, jak niy trzoma, to dwoma, jak niy dwoma, to jednym, ale co godnym.
Coby sie wam darzyły dzieci, kielo przy piecu śmieci, w kożdym kōntku po dzieciōntku, a na pościeli troje. Tylko byście niy pedzieli, że to które moje.
Coby wam niczego niy brakowało, z roku na rok przybywało, a do reszty, cobyście byli szczęśliwi i weseli, jako w niebie anieli.
I coby wam ten wirus niy zaszkodził.
Hej! Wiwat, wiwat, już idziemy, za kolędę dziękujemy. Przez narodzenie Jezusa będzie w niebie pańska dusz królowała, królowała. Przez narodzenie Jezusa będzie w niebie pańska dusz królowała, królowała. Niech gospodarz wesół będzie, że nas przyjął po kolędzie. Byście wszyscy długo żyli, zdrowi i szczęśliwi byli. Na ten nowy rok, na ten nowy rok. Byście wszyscy długo żyli, zdrowi i szczęśliwi byli. Na ten nowy rok, na ten nowy rok.